Dobry jest, co? No, musimy go wprowadzić do zespołu. Zawołaj trenera bramkarzy.
Tak, tak, brawo!
Carlo, chodź na chwilę.
Co chciałeś?
Jak się nazywa ten chłopak w bramce? Franek. Chcemy go na lidze w niedzielę. No, dobry ruch. Zapozna się z szatnią. W podstawie wyjdzie. Jesteś pewien? Zasłużył? Zasłużył, ale ma jedną wadę. Jaką? Panowie, szef dziś zarządził jedną zmianę w zespole. W bramce stanie Franek. Poważnie? Jakieś zastrzeżenia masz? Nie, szefie, to powodzenia. Trener, dobra robota z tym bramkarzem. Debiut marzeń. Wygrywamy 1-0 i czyste konto. Dawaj długa! Franek, twoja! E, wyjdź z tej bramki! Co on robi? Chłopie! Cholera jasna!
Come on!
Nie chwal bramkarza przed końcem meczu.